Ja jestem z gazety bardzo dumny. Jestem dumny z tego, że udało mi się znaleźć się w środowisku ludzi, dla których redagowanie gazety jest czymś znacznie więcej niż po prostu za zarabianiem pieniędzy. Moim koleżankom i kolegom i mnie nie jest wszystko jedno, czy Polska będzie krajem gorszym czy lepszym. Dlatego staramy się robić naszą gazetę tak, jak ją robimy.
Kiedy walczysz z silnym bólem, weź Nurofen Forte. Wystarczy jedna tabletka, by precyzyjnie namierzyć miejsca silnego bólu i zapewnić szybką ulgę. Nurofen Forte celnie trafia w silny ból. Przed użyciem zapoznaj się z treścią ulotki dołączonej do opakowania bądź skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą.
Słyszałeś? Coś spadło.
U mnie nic nie spada.
A u mnie spadły wszystkie ceny.
W Idei są teraz nowe taryfy dla firm. Sam policz korzyści.
Takiej oferty jeszcze nie widziałem.
Nowe taryfy dla firm.
Masz firmę? Ta idea jest dla ciebie. Złości cię, że twoje kręcone włosy ciągle się puszą? Nowy zapobiegający puszeniu Sunsilk z Aloe Serum. Szampon, odżywka i mleczko, by podkreślić skręt twoich fali loków. Sunsilk ujarzmia puszenie, podkreśla kręcenie.
Życie w stresie. Problemy. Mało snu. Pośpiech. Spiętrzenie codziennych obowiązków może osłabić naszą odporność. Dlatego każdego ranka pij Actimel. Actimel zawiera ponad 10 miliardów żywych kultur bakterii L. casei defensis, które pomagają zachować naturalną odporność. Actimel naturalnie wzmacnia odporność. Działanie potwierdzone naukowo.
Zmieniłam męża na lepszy, dzięki Florze Proactive. Od kiedy ją je, cholesterol spadł mu niesamowicie. Już po 3 tygodniach.
Flora Proactive dba o serce, które cię kocha.
Jeśli twój środek przeciwbólowy działa nieznośnie wolno, spróbuj czegoś szybszego. Efferalgan 500. Dzięki musującej formie wchłania się błyskawicznie, likwidując ból 2 razy szybciej niż zwykłe tabletki. Efferalgan 500. Ekspresowa ulga w bólu. Przed użyciem zapoznaj się z treścią ulotki dołączonej do opakowania bądź skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą.
Hej, to jest naprawdę miękkie. To coś nowego?
Nie, wyprałam ten sweter chyba ze 100 razy w płynie Perwoll Balsam Magic.
W zwykłej pralce?
Tak, Perwoll Balsam Magic jest idealny do pralek. Niewłaściwe detergenty mechacą wełnę. Z Perwolem ubrania pozostają miękkie jak nowe.
Też go spróbuję.
Perwoll. Wełna i tkaniny delikatne będą jak nowe. Jakość firmy Henkel.
Canal Plus w cyfrowej jakości. Tylko na platformie Cyfra Plus.
Rzeczywistej wartości pieniędzy nie określają odciśnięte na nich cyfry, ale możliwości, jakie ze sobą niosą. Pieniądze są warte tyle, ile czas potrzebny, żeby je zdobyć oraz wszystko to, w co mogą się zamienić. Dla nas pieniądze to czyjeś zrealizowane marzenia, czyjś spokojny sen, czyjaś bezpieczna przyszłość. Szanujemy Twoje pieniądze, bo wiemy, ile dla Ciebie znaczą. Commercial Union Polska. Zaufanie zobowiązuje.
Moją starą kuchnię wyremontowałam, bo kujawski olej zawsze kupowałam. Nową kuchnię mam taką, jaką chcę. Nowe mam w niej meble i sprzęt AGD.
Kuchnia marzeń i tysiące patelni Tefal w promocji oleju kujawskiego.
Ja mam oto takie.
Matrix Reaktywacja już na DVD. Doładowanie dodatkami specjalnymi. Zobacz, jak powstał fenomen reaktywacji.
Upgrade.
Matrix Reaktywacja na DVD i wideo.
Skąd w pilsnerze taka goryczka? Jakby to państwu wyjaśnić? Musiałbym opowiadać o kadziach przypalanych płomieniami, o beczkach chłodzonych lodem. Musiałbym rzucić się w otchłań przeszłości, bo tam zamiast mętnego, słodkawego piwa powstał krystaliczny, goryczkowy pilsner. Tylko jak to zrobić, żeby nie uronić ani kropli?
Pilsner Urquell. Tajemnica smaku.
Teraz do Complete 7 Blendamed dodała zioła. I tak powstała Blendamed Complete 7 plus Herbal. Jedyna ziołowa pasta, która dba o wszystkie 7 oznak zdrowych zębów. A ty trzymasz zęby i dziąsła zdrowe na siódemkę? Ziołowa w Complete 7 od Blendamed.
To pułapka.
Międzynarodowa afera. Handel bronią. Śmiertelne niebezpieczeństwo.
Odpoczywaj i baw się dobrze. To rozkaz.
Policjantowi z Hongkongu nie zabraknie rozrywek podczas poszukiwania zaginionej głowicy atomowej.
Brakuje tylko pięknych kobiet i byłbym jak James Bond. Nazywa się Natasza...
Mistrz kung fu samotnie staje do walki. Jackie Chan. Pierwsze uderzenie. We wtorek o 20:40 w TVN.
Papa.
Skomplikowane śledztwo.
Jestem szantażowany. Dyskrecja zapewniona.
Zaczyna się niebezpieczna gra. Trudno odróżnić przyjaciół od wrogów, prawdę od kłamstwa. Śmierć jest coraz bliżej.
Zaraz wsiądę do samolotu i odlecę. A jeśli cię znajdę?
Efekt zero. Zaraz po filmie Kolekcjoner.